Jedna z Was zapytała, jak namalować french, żeby nie był krzywy.
Czyli żeby był prosty.
Czyli żeby był symetryczny.
Dokładnie.
Czyli żeby był gładki.
Symetria. Wszystko od krwi.
Ja bym najpierw wyszedł od pytania, czy wiesz, skąd się wziął french, manicure french?
Krwi w symetrii. Nie obchodzi mnie to.
A mnie tak, widza pewnie też. Chcesz usłyszeć tę historię?
Proszę.
Na pewno?
Zapraszam.
Nie, na końcu odcinka ci powiem. Na czym polega w ogóle french, Edyta? Jak myślisz?
Ogólnie przyjęło się tak, nie wiem jak to profesjonalnie brzmi według regułki, ale ogólnie manicure francuski kojarzy się z tym, że robimy paznokieć w kolorze naturalnym albo najlepiej przezroczysty, malujemy tak, albo delikatnie go tylko podkolorowujemy i domalowujemy białą końcówkę. Bardziej uśmiechniętą, mniej uśmiechniętą
Jakie to jest proste. Domalowujemy białą końcówkę. Edyta.
na wolnym brzegu.
Edyta, czy ten french, czy ten sposób Frencha jest dla ciebie dobry? Możesz się przyjrzeć temu sposobowi?
Tu chyba na żywioł ta osoba leci, bo nie ma żadnych... Oj, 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 ten pędzelek. A dobra. Na żywioł, na żywioł. Tutaj nie ma obranego centrum, tak jakby środka osi palca, paznokcia właściwie, więc tutaj lecimy na żywioł. I tutaj bardzo właśnie, gdy robimy od razu uśmiech Frencha, to bardzo często właśnie ten French wychodzi krzywy. Chyba że masz takie wyczucie i tak sobie poprawiasz, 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 poprawiasz. Tylko już potem on po prostu się robi coraz to szerszy.
I on rośnie, tak?
Będzie równy, ale będzie szeroki, brzydki, taki toporny.
Sprawdźmy twoją teorię, czy będzie dobry. Przewinę do końca.
<laughs> No, każdy inny. Wskazujący jest mocno uśmiechnięty, środkowy jest kanciasty, serdeczny jest bardzo płaski, ma najmniejszy uśmiech. No każdy jest inny po prostu. A tu jeszcze sondą. To też jest fajny sposób, ale może nie do Frencha malowanego, a do Frencha konstrukcyjnego. Tak, sonda tak, ale do malowanego no chyba lepiej pędzelkiem.
Boli cię to trochę, widzę, słyszę.
Tak.
Edyta, wiemy, jak już nie robić. Tym sposobem oczywiście. Pokażę ci teraz inny sposób. Czy tym sposobem może robić?
Jak najbardziej. Już od razu tutaj widzę symetrię. Tak, tu już sobie wyznaczyła ta osoba pewną figurę. Jeżeli mamy jakąś figurę, tutaj na przykład trójkąt, to łatwo jest to samo zrobić po drugiej stronie.
Przypomniało mi się coś.
Co?
Pamiętam, jak namalować konia z figur właśnie, z takich geometrycznych, że łatwiej jest, kiedy pomalujesz kółko, kółko, prostokąt, trójkąt, nogi, ta.
Wszystko można. I potem tylko połączysz tymi obłymi liniami. Tak, tutaj też jest wyznaczona symetria mniej więcej, ok.
Potem już tylko domalowujemy kanciki, żeby było fajnie. No.
Czyli tym sposobem powinno być bardziej symetrycznie, tak?
Powinno być, chociaż tutaj troszeczkę trzeba też pamiętać o proporcjach, żeby to łożysko nie było jakieś mega długie, no, żeby to nie wyglądało śmiesznie.
To skomentuj ten moment, czy jest ok?
Tu jest fajnie, tu są proporcje bardzo ładnie dobrane w stosunku do długości łożyska. French wygląda to naturalnie, nie wygląda to na przesadzony french. No, jest fajnie uśmiechnięty i lewa strona się równa prawej. Chociaż tutaj sinusy, przepraszam, sinusy, kąciki, a właściwie wąsiki Frencha są zbyt blisko sinusów, czyli tych zakol paznokcia przy strefie, gdzie jest fałd proksymalny. Tak. <laughs> To jest zakola, tak? Więc pamiętaj o tym, żeby twój French wyglądał ładnie, estetycznie.
Ale jak to powiedzieć ładnie estetycznie?
Wąsiki Frencha, czyli te już uśmieszki u samej góry nie mogą być za blisko sinusów, zakol.
Ok, następny materiał wideo.
Ale nie mogą też być za daleko. Już mnie boli strasznie, jak patrzę na... Już mnie to tak rozproszyło, jak patrzę na te kacze dzioby.
Bo mówisz linię fajnie w trójkąt, ale popatrz, ta wypukłość tipsa. Jak na wypukłym tipsie zrobić prostą linię? Wytłumacz mi to, człowieku. Ha! Pytanie za 100 punktów.
Normalnie.
<laughs> Jak normalnie?
Po prostu ciągniesz prosto.
Ale ten tips jest wypukły, on spada w dół.
No dlatego obracasz sobie palcem.
To nie jest tak, że przykładasz linijkę, jest idealnie fajnie zrobione.
No nie, no nie. Ale możesz przyłożyć metr.
To jak wyćwiczyć taką umiejętność?
Trenując malowanie cienkich linii.
Ale na tipsie.
Na tipsie też można, tak, tak, tak.
Wypukłych powierzchniach. Czy ten sposób jest ok?
Ale to jest jakiś dziwny French, on jest bardzo wysoko. Sposób sposobem, wykonanie mnie troszkę boli, bo bardzo wysoko znowu wąsiki są Frencha, zbyt blisko zakol paznokcia naturalnego. Sposób jest dobry, bo ona sobie zrobiła dwie linie i tak też widziałam, że bardzo często zostawiają taki szpiczasty środek, taki dekolt, tak, to ja mam taki podobny, tak.
Taki dekolt, tak? Tak jakbym teraz tatuaż zostawiał. Tak ty? O.
Można tak zostawić, ale wiadomo, taki bardziej tradycyjny French ma mieć ten uśmiech, tak? Następna metoda to tutaj, co to tutaj jest? To jest to samo chyba. A, czyli już będzie zakole zrobione. Na samym środeczku.
Dlaczego to nazywasz zakole, Edyta? To jest tak...
Jest półkole, tak, półkole. Uśmiech Frencha.
Boli, <laughs> to zakole. Jak wyjdzie? Wyjdzie dobrze czy nie? Jak myślisz finalnie?
Dała w miarę na środku, zobaczymy, bo chęci są. No jest dość symetrycznie.
No, jest dość symetrycznie. Są trochę, sama linia ma takie kanty, ale w pytaniu było, jak zrobić prosto, a nie jak zrobić gładko, więc to już to pominę, te kanty takie, no dokładnie.
Ale mnie to boli, jak na to patrzę.
No tak.
Mhm. A ciebie nie?
French, wbrew pozorom, to jedna, jeżeli jest malowany, to jedno z najtrudniejszych zdobień. To jest, po Frenchu poznasz umiejętności, a właściwie poziom umiejętności stylistki paznokci. Ktoś pomyśli sobie, a taki to jest najłatwiejsze, idę na Frencha, najłatwiejsze. Nie. Nie. French obnaża wręcz wszystkie tak jakby braki u stylistki paznokci, bo to jest druga bardzo ważna rzecz, druga. Jeżeli zrobisz krzywo, niesymetrycznie paznokieć, jeżeli go tak opiłujesz, jeżeli to jest hybryda, jeżeli go tak zbudujesz, jeżeli to jest przedłużenie, jeżeli tak nadbudujesz paznokieć naturalny, jeżeli to jest rekonstrukcja albo po prostu nadbudowa paznokcia naturalnego, no to nie ma prawa wyjść french prosto.
Mhm.
Choćbyś nie wiem jakich używała linii od linijek, wszystkie. No nie, na krzywym Frenchu, na krzywym, nieforemnym, wolnym brzegu nie zrobisz równo Frencha. Więc to jest podstawa. Druga rzecz, nie tylko symetria, jeżeli chodzi o samo malowanie Frencha, ale druga sprawa, budowa. Budowa musi być ultrasymetryczna, czyli co mam na myśli symetryczna? Masz oś palca, tak? Czy paznokcia. To samo, co jest z tej strony, ma być z drugiej. Odbicie lustrzane.
Czyli mówisz mi, chcesz mi powiedzieć to, że najpierw, żeby robić dobrego, perfekcyjnego Frencha, muszę rozumieć, że muszę wiedzieć, jak zbudować symetryczny paznokieć.
Albo opiłować, bo bez tego nie wyjdzie równy french, bo takie było pytanie, jak zrobić french, żeby nie był krzywy.
Albo opiłować. Mhm. No to prosto.
Na krzywej budowie nie będzie prosto.
Edyta, a teraz przenieśmy się do 1976 roku.
Proszę.
Wyobraź sobie, że to jest taki gościu jak ja, nazywa się Jeff Pink.
Dobrze.
On jest taki trochę jak ja mechanik. On widzi problem, pracuje z aktorkami, aktorki się przebierają w kombinezony do różnych scen i nie pasują mu paznokcie, bo trzeba było zmieniać kolory.
A, do różnych scen. A, bo tu są raz czerwone, potem są takie i tu potem czerwone paznokcie nie pasują do jakiegoś tam kostiumu pewnie.
Tak, tak, tak. I tak sobie patrzę na te paznokcie, na te kombinezony i mówi, ha, a jakby namalować kostium, jakby namalować białą końcówkę, żeby pasowała do wszystkiego.
Kostiumy. No tak, najbardziej uniwersalny.
Wymyślić taki sposób na wszystko.
French, ja uważam, że French jest nieśmiertelny i będzie nieśmiertelny, bo to jest taka klasyka. Paznokcie French, właściwie French na paznokciach zawsze pasuje do wszystkiego, bo jest bardzo elegancki, subtelny, nie widać szybko odrostu, więc warto wyrobić w sobie umiejętność namalowania perfekcyjnego, równiutkiego Frencha, bo to naprawdę zawsze będzie było, jest i będzie.
No właśnie, dzięki temu aktorki nie musiały co chwilę robić nowych paznokci, choć to chyba trochę minus dla nich, ale do kombinezonów pasowało, do strojów kombinezonów, kostiumów, pasowało do wszystkiego.
Do strojów, do wszystkiego. French pasuje do wszystkiego.
Zaoszczędzony hajs, aktorki gotowe od razu do kolejnej sceny. Bajeczka.
Tak samo
A popatrz, i teraz możesz wykorzystać historię o Frenchu, podpowiadać swojej klientce albo znajomej, mamie.
właśnie to chciałam powiedzieć, nie trzeba kombinować co do ubioru, bo zawsze pasuje french do wszystkiego, co byś na siebie nie włożyła.
Tak? Nie musisz dziękować, możesz łapkę zostawić. <laughs>